Witajcie! W branży filmowej jest wielu obiecujących, utalentowanych aktorów. Jednak niektórzy z nich odchodzą z tego świata zbyt szybko, jednocześnie nie odkrywając całego swojego potencjału. W tym odcinku zobaczycie aktorów, którzy ku rozczarowaniu fanów zmarli zdecydowanie za wcześnie. trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku światem wstrząsnęła szokująca nowina o tragicznym odejściu znanego hollywoodzkiego aktora Paula Walkera. W ten dzień Paul był na wystawie samochodowej w Santa Clarita, gdzie zbierano pieniądze dla ofiar tajfunu na Filipinach. Aktor zaginął w wypadku podczas przejażdżki Porsche Carrerą ze swoim kolegą Rogerem Rodasem. Badania pokazały, że do wypadku doszło w wyniku znacznego przekroczenia prędkości. Kierujący samochodem Roger stracił panowanie nad maszyną, która uderzyła w latarnię i w drzewo, a następnie stanęła w płomieniach. Obaj zginęli. Sekcja zwłok wykazała, że Paul zmarł w wyniku poparzeń oraz urazów odniesionych w wypadku. Bruce Lee zasłynął dzięki swoim wyjątkowym umiejętnościom w sztukach walki, które umiejętnie wykorzystywał w swojej grze aktorskiej. Na podstawie jego śmierci narodziło się wiele hipotez oraz legend. Nic dziwnego, w końcu Bruce zmarł będąc trzydziestodwuletnim, zdrowym i silnym mężczyzną. Jedną z nich jest legenda miejska, która mówi o tym, że aktor zmarł w wyniku ciosu wibrującej pięści zadanego przez mnicha z klasztoru Shaolin za to, że ujawnił tajemnicę kung fu. Jednak największy niepokój wzbudziła śmierć jego syna Brandona Lee na planie filmowym trzydzieści lat później. Zaczęto nawet podejrzewać, że Bruce Lee i jego syn stali się ofiarami klątwy. Jednak według oficjalnych informacji śmierć Bruce'a nastąpiła na skutek obrzęku mózgu oraz zażycia mieszanki środków przeciwbólowych i alkoholu. Sharon Tate, hollywoodzka aktorka z lat sześćdziesiątych, która była jednocześnie żoną polsko-francuskiego reżysera Romana Polańskiego, zginęła w wyjątkowo brutalnych okolicznościach i w bardzo młodym wieku, gdy miała zaledwie dwadzieścia sześć lat. Będąc w dziewiątym miesiącu ciąży, została zamordowana we własnym domu w Beverly Hills przez sektę Charlesa Mansona. Wraz z nią zginęło czworo jej przyjaciół. W raporcie sporządzonym na podstawie sekcji zwłok Sharon odnotowano, że aktorce zadano szesnaście pchnięć ostrym narzędziem i że jedynie pięć spośród ran było ranami śmiertelnymi. Judith Barsi była małą, lecz bardzo obiecującą aktorką. W ciągu swojej krótkiej kariery zasłynęła z kilku filmów oraz zagrała w łącznie siedemdziesięciu dwóch reklamach telewizyjnych, w tym między innymi w reklamie McDonald's oraz Lay's. Judith zginęła w wieku zaledwie dziesięciu lat, zastrzelona przez własnego ojca. Powodem zabójstwa była prawdopodobnie zazdrość o sukcesy córki. Już wcześniej wielokrotnie groził jej śmiercią. Śledczy ustalili, że Joseph Barsi wieczorem dwudziestego piątego lipca zastrzelił żonę i córkę, później przez niemal dwa dni przebywał w domu, po czym dwudziestego siódmego lipca oblał siebie oraz ciała żony i córki benzyną, następnie podpalił dom i popełnił samobójstwo.
Mrożące krew w żyłach było również to, w jaki sposób Judith opisywała sytuację rodzinną. Boję się wracać do domu, tata ma zły humor, pije każdego dnia, wiem też, że chce zabić mamę, mówiła Judith. Najgorsze w tym wszystkim było to, że matka Judith próbowała znaleźć pomoc u organizacji pozarządowych i policji, jednak oskarżenia o przemoc i znęcanie zostały oddalone z braku wystarczających dowodów. Marilyn Monroe, legendarna seksbomba lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, była znaleziona martwa w swoim domu w Los Angeles piątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Miała wówczas trzydzieści sześć lat. Marilyn zmagała się z uzależnieniami, między innymi od alkoholu i barbituranów, miała również problemy psychiczne. Jednak okazało się, że Marilyn zmarła w wyniku przedawkowania leków nasennych. Ten aktor ze świetnymi aktorskimi zdolnościami, znany z roli Jokera w filmie Mroczny Rycerz, Heath Ledger zmarł w wieku dwudziestu ośmiu lat w wyniku przedawkowania leków. Znajomi aktora zdarzenie to określają raczej jako tragiczny wypadek niż świadome przedawkowanie. Po zakończeniu zdjęć do roli Jokera w jednym z wywiadów Heath wyznaje: ta rola wykończyła mnie psychicznie i mentalnie. Wtedy też rozpoczęły się jego problemy ze snem, przez które zaczął brać leki. James Dean dzięki jedynie trzem filmom umocnił swój status w kinematografii i bardzo szybko stał się ikoną młodego pokolenia lat pięćdziesiątych. Zagrał w filmach Buntownik bez powodu, Na wschód od Edenu oraz Olbrzym. Co ciekawe, James był jedynym aktorem, który pośmiertnie otrzymał dwie nominacje do Oscara w kategorii Najlepszy aktor. Niestety jego karierę aktorską bardzo szybko zakończyła nagła śmierć w wypadku samochodowym. W tym odcinku to już koniec, ale jeśli chcecie drugą część filmiku, to napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować. Cześć!